Jak Pan ocenia dzisiejsze spotkanie w siedzibie Regionalnej Izby Gospodarczej?
No, generalnie oczywiście pozytywnie, bo miałem okazję usłyszeć, e, jakie są, są oczekiwania e, przedstawicieli Regionalnej Izby Gospodarczej Pomorza w kwestiach, które najbardziej interesują jej członków. Ale oczywiście chodzi też o wymianę pewnych poglądów dotyczących na przykład polityki zmierzającej do wykorzystania wodoru jako, jako paliwa w całej tej transformacji energetycznej, która, która powinna mieć miejsce w, również w naszym, w naszym regionie. Po drugie, rozmawialiśmy o, o szeregu inicjatywach, które, które wynikają z aktywności członków Regionalnej Izby, a które mogłyby znaleźć również w, w zapisach polityki prowadzonej przez samorząd regionalny. Także o środkach unijnych, czyli nowe fundusze europejskie dla Pomorza, które mogą być rzeczywiście takim narzędziem rozwojowym, wspierającym na przykład rozwój klastrów, inteligentnych specjalizacji, zmiany systemu kształcenia zawodowego, umożliwiając tym samym kształcenie choćby w takich zawodach, które będą służyć rozwojowi energetyki ze, ze źródeł odnawialnych, czyli to, co, nie tylko to, co jest celem Unii Europejskiej, celem również takiego kraju jak, jak Polska, ale też celem czy celami stawianymi sobie przez samych przedsiębiorców. Więc na pewno bardzo, bardzo udane spotkanie, choć oczywiście usłyszałem, tego nie ukrywam, też szereg takich przykrych dla mnie opinii, które dotyczą aktywności w niektórych sferach samorządu regionalnego, jak choćby na przykład w kwestii transportu wykorzystującego wodór. Wydaje mi się, że dla zrozumienia własnych, własnych też problemów w jakimś stopniu, także problemów finansowych samorządu regionalnego, czy też prowadzenia takiej, takiej polityki w szerokich aspektach, to ten dialog absolutnie jest potrzebny i powinniśmy co jakiś czas do niego wracać.
Dziękuję. Eee, która z inicjatyw przedstawionych na spotkaniu spodobała się Panu najbardziej?
Ja myślę, że jest tutaj kilka takich elementów, na które chciałbym zwrócić uwagę. Po pierwsze, oczywiście to, co dzisiaj wybrzmiało, to bardzo silne zainteresowanie Wykorzystaniem wodoru w transformacji energetycznej w, w Polsce, w tym oczywiście w województwie. Przedsiębiorcy chcieliby, a ja podzielam ten pogląd, żeby sztandarem rozwojowym Pomorza był właśnie wodór. Z jednej strony, a z drugiej strony siłownie, siłownie wiatrowe, czyli również odnawialne źródła energii. Myślę, że to są, to są ważne, ważne aspekty, bo one się w, pozornie się nie łączą, ale, po, ale w, w istocie się łączą, bo przecież chodzi o to, żeby wodór był pozyskiwany również w formie takiej bardzo, bardzo zielonej, czyli wykorzystując choćby, choćby siłownie wiatrowe produkujące prąd. No ale oczywiście to jest cała też logistyka, bo chodzi o to magazynowanie wodoru, chodzi też o to, żeby były, była produkcja wodoru tutaj na terenie województwa pomorskiego. Chodzi o to, żeby też kształcić w tym zakresie przyszłych pracowników na poziomie średnim, na poziomie zawodowym. A więc jeśli zbudujemy to w bardzo szerokich, w szerokich aspektach, budując również sieć takiej kooperacji szkolnictwa zawodowego, producentów, przedsiębiorców, władze publiczne, no to z tego może rzeczywiście zrodzić się bardzo, bardzo istotny filar rozwojowy województwa. Więc wydaje mi się, że to jest na pewno, na pewno dobry, dobry kierunek. No i oczywiście to, co było niezwykle dla mnie też, też ciekawe, to jest ta dyskusja, która dotyczyła klastrów i inteligentnych specjalizacji. Bo na jakiś czas zawiesiliśmy wsparcie klastrów, a tutaj okazuje się, że, że choćby klaster wodorowy może się znakomicie rozwijać i przy wsparciu środków, środków europejskich, przy wsparciu środków publicznych moglibyśmy przynajmniej w niektórych elementach, w niektórych dziedzinach rozwinąć klastry, a klastry są systemem jednak powiązań wspólnych, wspólnych interesów firm z jednej strony konkurujących, ale jednocześnie współdziałających dla, dla jeszcze większej efektywności i konkurencyjności tej części gospodarki.
Dziękuję bardzo. Jakie znaczenie dla gospodarki regionu ma współpraca z takimi organizacjami jak R I G P, czyli Regionalna Izba Gospodarcza?
No, z organizacjami biznesowymi ta współpraca jest absolutnie potrzebna. My jesteśmy w tej chwili w fazie przygotowania ostatecznej wersji projektu nowego programu operacyjnego, który się nazywa F E P, czyli Fundusze Europejskie dla Pomorza. I tutaj głos przedsiębiorców jest niezwykle, niezwykle ważny. Na jakie cele należy zwrócić uwagę przy realizacji nowego programu operacyjnego, co, czego chcą, oczekują przedsiębiorcy, w jakim zakresie środki, środki publiczne powinny być przyznawane w formie subwencji, a w jakim zakresie mogą być to środki zwrotne. W jaki sposób poprawić produktywność, bo o tym dzisiaj też rozmawialiśmy, o produktywności no, działalności gospodarczej przedsiębiorstw. Czy władze publiczne mogą zwiększyć produktywność poprzez, poprzez interwencję na rynku, więc niezwykle ciekawe, ciekawa dyskusja i mam nadzieję, że ona się przełoży też na konkretne zapisy polityki prowadzonej przez samorząd regionalny.
Dziękuję. Tak jak wspomniał Pan o produktywności, w takim razie jak Pan ocenia znaczenie produktywności i cyfryzacji jako procesu rozwoju morskich przedsiębiorstw?
No dzisiaj ten aspekt został szczególnie, szczególnie podniesiony przez przedsiębiorców, przez zarząd Regionalnej Izby Gospodarczej Pomorza. Nawet pojawiła się tutaj taka teza, że to jest najważniejszy i największy problem, problem rozwojowy, w którym tkwią duże jeszcze moce, duże rezerwy, które w naszych przedsiębiorstwach. No jest pytanie tylko, w jaki sposób zmienić poprzez interwencję publiczną, poprzez pewne nastawienie skalę tej produktywności, żebyśmy mogli no, gonić, gonić przedsiębiorstwa choćby z Niemiec albo, albo przedsiębiorstwa skandynawskie, czy też holenderskie. Nie jest to łatwe, bo jesteśmy w ogonie krajów Unii Europejskiej, czy w ogóle krajów Europy, jak chodzi o produktywność. A jak, w jaki sposób to zmieniać? No, zdaniem przedsiębiorców, jak to dzisiaj usłyszeliśmy, bardzo duże rezerwy tkwią w cyfryzacji, której się nie za bardzo do końca możemy posługiwać w działalności gospodarczej. To być może jest rzeczywiście taki kierunek, który wymaga wsparcia publicznego. Stąd w nowym regionalnym programie przewidujemy środki przeznaczone na ten, na taki właśnie, właśnie cel. Ale to może mogą być też usługi doradcze polegające również na tym, że będzie też interwencja zmierzająca do usprawnienia organizacji samej, systemu zarządzania przedsiębiorstwem. Niektóre przedsiębiorstwa będą dostrzegać poważny interes i szanse na zwiększenie produktywności, choćby poprzez obniżenie kosztów zużycia energii, przechodząc na odnawialne źródła, źródła energii. Więc ten aspekt jest niezwykle, pewno niezwykle ważny. No, przedsiębiorcy nam tutaj zwracają uwagę, że, że to jest jeden z naj, jedna z najpoważniejszych bolączek uniemożliwiających szybkie dogonienie krajów, krajów Unii Europejskiej, więc być może mają w tej kwestii rację i z całą pewnością to rozważymy.